Witam wszystkich w 26. części Let's Play Stalker. Przypominam, że ostatnio mieliśmy tu spore problemy z naszymi koleżkami. No, coś granat pomógł. Fuck. Oj, pomógł i to bardzo. Fuck, nie mogę się skupić. Fuck. O, żeż ty gnoju. Mieliśmy problemy, po prostu wykołowali nas na kasie. Zresztą podejrzewałem, że będą zdolni do tego. Jeszcze mnie tu zabiją. Oj, FPS, nie teraz. No nie jest dobrze, jesteśmy w dupie, bo już z dwóch stron podchodzą. Dobra. Nie jest za wesoło, powiem wam. Dobra, o. Zabiliśmy tego, co trzeba. Ale chyba jeszcze nie wszyscy. Ta, jeszcze ich jest cała chmara tam. Polecimy sobie naokoło. Tak, jeden tam weszedł. Tutaj widzieliśmy jednego. No. Fuck. Fuck, nie za dobrze jest. Dwóch zabiliśmy, jeden tam jest. Fuck, ale to zlamiłem strasznie. Nie, sorry. O, shit. Zaczniemy jeszcze raz. Dobra, już teraz nie będę się witał, to od razu przejdziemy do rzeczy. Mianowicie granacik. O, i nawet zabiłem tego, co trzeba. Dobra. Okej, zajdziemy z tamtej strony cwaniaków. Dzień dobry. Co on robi? <laughs> Zobaczcie. <laughs> Dobra. Widzę, że koleś dostał jakieś padaczki. Padaczki, fuck. O.
O shit. Dwóch jeszcze ich jest. Dobra, jeszcze tam jest w budynku. Okej. Dobra. Sobie zasejwujemy. Fuck, nie, stopera nie odpaliłem jeszcze. Ajajaj. Nie będę wiedział teraz, kiedy skończyć. Dobra, oj, oj, oj. I gdzie jest ten, co mieliśmy go zabić? W ogóle ogarnijmy tutaj, wróć po nagrodę. Zakradnij się do bazy, tak. Będziemy zaczynać dzisiaj wątek główny. Nic ciekawego. Nie to. Ten coś ma tutaj oprócz tego. To nie był ten czasami? Może to ten. Dobra, nieważne. Tak, to był ten wampir cały. O, bandaż sobie weźmiemy. W sumie to oni nie mieli nic takiego cennego. Oprócz 8 stówek, które mi koleś zarąbał. Albo bandaż weźmy sobie. Chyba nie jesteśmy przeciążeni, nie, spoko. A ten? Jeszcze się biedaczek nie uspokoił. To już mu nie pomożemy, ale za to ma fajną apteczkę. Cieszę się bardzo z tego. Standardowy save i wyruszamy ruszyć wątek główny. Bo już dawno nie robiliśmy żadnego questa z wątku głównego. W ogóle daleko to jest? To było niedaleko nas, a mamy się... Nie, kawałeczek jest jednak. Mamy się zakraść do bazy, tak? Czyli iść prosto, spoko. Już podejrzewam, że spotkamy sporo dzikich piesków i tego podobnego łajna. Idziemy tak jak trzeba, no. Niestety drogą nie pójdziemy, gdyż mamy iść tędy.
Jednak ja sobie wezmę to. Nie, nie snajperkę. To, bo to mi się przyda na takie potworki. Bo one zazwyczaj podlatują pod same lufy. Więc szkoda po prostu tamtej amunicji, która jest bardzo droga i rzadka. Ale tak to ogólnie zadziwiająco spokojnie to zrobimy. I nie wiem, czy się cieszyć, czy się martwić. Już mnie wyczaili. Te bandyci. Dobra, na razie sobie damy z nimi spokój. Nie, tu jest promieniowanie tylko. Dobra, sobie zasejwujemy. Dwóch bandytów to norma na takich terenach. Ale spodziewałem się tu wojskowych, a nie bandytów. Oj, nie mów mi, że będziemy schodzić do podziemi. Już raz by... O shit, o shit. A się wdupcyłem w promieniowanie. Fuck. Jeszcze nie mamy żadnej... A nie, mamy wódkę. Całe szczęście. <laughs> Dobra, upiliśmy się troszkę. Save standardowy. Podejrzewam, że w tych kanałach spotkałem sporo mutantów. Na pewno, tak jak trzeba. Tak. Okej. Aha, czyli teraz mamy tutaj się udać kanałami. No cóż. Jak trzeba, to trzeba. Oj, nie podoba mi się tutaj. Wyjątkowo paskudne kanały. No zresztą, kiedy mamy piękne kanały? Chyba nigdy, nigdzie. Oj, tam była zielona kropka przez chwilę na mapce. Ty, ale tędy nie wyjdziemy, ziomuś. Fuck, jeszcze po tych kanałach nie można biegać.
Jakby... Fuck. Na rurę i... Nie. Musi... Fuck, idź. Idź, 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 sieroto, idź. Idź. Tutaj było po prawej stronie przejście i z tego przejścia skorzystamy. Tak, drypta w tej kałuży jak... Okej. Fuck. Tu już warto się przerzucić na standardową broń. Sobie zasejwować. Czyli co, tutaj będą bandyci? To byli bandyci. Właśnie, byli. Ale gdzie się podzieli, to nie mam pojęcia. Ale słyszę ich za to. Oj, oj. FPS-y. Nie, tego nie możemy rozwalić, a szkoda. A, są tam cwaniaki, widzę ich. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra. Dobra. Już dwóch mamy już mniej. <laughs> Może to są ci sami, co nas ścigali wtedy. To byłoby dosyć ciekawe. A nie. Tam już mamy kolejnego pana, który się gdzieś schował. I coś tu podejrzanie pusto się zrobiło. No i co, ten bandyta teraz w magiczny sposób wyparował? Fuck. Tu mamy żółte kółko. Znaczy żółtą kropkę i dwie szare, widzieliście? Czekaj, standardowy save. Dla bezpieczeństwa. Oj shit. Oj shit. A, już w krzaczkach jest jeden. Dobra. No. Dobra. Był jeszcze jeden na dachu. Pewnie siedzi tam.
Ale tutaj jest ta kropka gdzieś. I oni są na górze. I to jest ten nasz ziomek. Jeszcze nie zabity, świetnie. Pomożemy mu. Masz. Ocaliłeś mi skórę. Jeśli pożyję wystarczająco długo, spróbuję oddać ci co do grosza. Póki co mam tylko jedną ciekawostkę. Idź na południe stąd, znajdziesz tam gospodarstwo, gdzie kilku zwanych stalkerów rozbiło obóz. Jeden z nich pół darmo chce sprzedać działko. Miałem zamiar go kupić, ale w pewnym... Jak masz flotę? Aha. Już zainwestowałem to i... Nie denerwuj mnie lepiej, dobrze? No, standardowo pusty sejwik. Ale mam naszego ziomka. No, jakbyś był tak przyjemny i byś wreszcie umarł. I wyjdźmy z tego gównianego budynku. I chodźmy już tam, gdzie mamy iść. Bo się za bardzo rozkojarzyłem na jakimś beznadziejnym terenie. Ej. Dobra, lecimy na pałę. O, tu jest kolejny ziomek, który tam krzyczy już pomocy. Dobra, zaraz ci pomożemy. Jeśli w ogóle tu uda mi się wejść. Teraz to gówno się okaże zamknięte. No tak, jeszcze przeżyjesz, jeszcze przeżyjesz. Dobra. Oni mają fajne maski, ci bandyci. Ciekawe, czy możemy pożyczyć sobie taką maseczkę. Nie. Ja pieprzę. Jakieś krzaki wdepłem. Fuck. Już w ogóle niepotrzebnie szliśmy do tego naszego kolesia. No. Jesteśmy wreszcie, gdzie powinniśmy być. O, shit, aż... Fuck. Ale żem poleciał zaraz na pałę. No, gdzie są nasi przyjaciele? A, tutaj, dobra.
Spoko. Podleczenie. Sejwik. Kurde, właśnie nie wiem, ile nagrywam. Więc chyba będziemy się zbliżać powoli do końca. Mi się przynajmniej wydaje. Są tu nasi koledzy? Nie. Fuck, ja chcę wyjść, ja chcę wyjść tylko. Fuck, fuck. Okej. No kucaj. No przecież wiem, że możesz wejść tutaj. Fuck, co za gówno. Czy będę musiał szukać okrężnej drogi? Dzień dobry. Oj, oj, kolegów mamy gdzieś. Masz coś ciekawego? O tak, to zawsze wezmę. Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć... Uuu, co to było? Żeby zakończyć ten odcinek, bo w sumie to nie wiem, ile za bardzo nagrywam. Nie chcę robić zbyt długich, więc cóż, tutaj po prostu zakończymy, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!